Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Mikołaj. Dzisiaj krótki, ale może i długi let's play. Pierwszy długometrażowy filmik z 2026 roku. Więc no. Dzisiaj se pogramy na Krajowie i Łaźnikach. Myślę, że jakoś pogramy sobie na tej mapce. Może z parę odcinków będzie. No ale dobra. Może krótkie przedstawienie maszyn. No to tak, tu jest Autosan D44. Jak widzicie, rdzę sobie ogarnąłem. Talerzówka, 30, taka podobna do Arka, co kiedyś miał. Pamiętacie? Chyba nie. Pewnie nie. Pilmet. Tu 50. Prasa Sigma, rotacyjna. Tu do ziemniaków, do sadzenia. Rozsiewacz. Tu brony, tu wiadro, tu zgrabiarka, tu ta do kopania ziemniaków, tu siewnik Poznaniak. Teraz przejdźmy do tyłu gospodarstwa. Tutaj jest Claas Matador, a tu jest przyczepa D732. Dzisiaj będziemy prasować sobie 50 pole duże, takie co skosiłem. No to tak. A i sorki, jeśli nie słychać tak dobrze muzyki czy tam maszyn, bo nagrywam telefonem. No i wiecie. No i przepraszam, jeśli też mnie źle słychać albo piksele widać na ekranie, że się pojawiają. Dobra. Odpalamy 50. No i jedziemy. Jadymy. Jeśli chcecie więcej tej serii, piszcie w komentarzach. Przeczytam może parę. Poserduszkuję. Dzisiejszy hashtag to hashtag nowa seria i przypnę wam serduszko. Więc no, lecimy. Dzisiaj będzie pewnie tylko te prasowanko. Może i zdążymy tam do orki się przygotować. A i właśnie dzisiaj jest wrzesień w farmingu.
Dobra. A i sorki za ścinki. No. Lecimy na Szczecin. No i co tu mówić? Mam łącznie trzy pola. Jedno długie, na które jedziemy, drugie długie, drugie i trzecie, które jest takie w dzierżawie. No i mam jeszcze tu łąkę swoją akurat. W późniejszych odcinkach wam pokażę, o co chodzi. Tu sąsiad widać, bogaty, zasiał już ziemniory, już pewnie będzie zbierał za niedługo. Ale ładny zestawik, kurde, powiem wam. 50, no i prasa Sigma. Ten odcinek pewnie będzie trwał z... No gdzieś tak z 18 minut se pogramy. Dobra, to tylko tu. Chyba tak. A no tak, tak. Tu jest tu. Dobra. To zaraz skręcamy. Kurde, chwasty wyrosły, ja. Dobra, nieważne. Jak coś, to jeszcze zdążymy 30 może wziąć, popryskać te chwasty. Dobra, wysiadamy. Rozkładamy. Kurde. No kurczę. Dobra, czekaj to. Zrobimy najpierw tu. Czekaj. Dobra. Sorry, że chudy włączyłem, po prostu te IC czasami nie działa bez chudów, więc no. Dobra. Jadymy. Długo pewnie będziemy prasować. Pewnie zrobię cięcie i wam pokażę później po prasowaniu. Ale to za chwilę. Jeszcze nie teraz.
No i przypominam, żeby zostawić suba i łapkę w górę. No i jeszcze tam właśnie hashtag nowa seria i przypnę wam serduszko. Więc no. My sobie jedziemy spokojnie. Już pierwsza kostka. Nie, już druga akurat. Okej. To ja zaraz wam zrobię cięcie i widzimy się po prasowaniu, ale to za chwilę. Jak dojadę do końca tego, to zrobię cięcie i po prostu widzimy się już po prasowaniu. No. A i sorki, jeśli muzyki tak nie słychać w tle. Pewnie będzie pasować do tej serii, tych sąsiadów piosenka. Więc no. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich let's playów. No chętnie zrobię więcej, ale wiecie jak to jest. Dobra. To ja wam robię cięcie i widzimy się już po prasowaniu. No i już po prasowaniu. No i co? Skończyliśmy prasować wreszcie. To pakujemy się do domu. Tak. O kurde. O, trafiłem, trafiłem. Ja bata. Trafię tak. Kurczę, byłem blisko. Dobra, rozładuję od razu tą prasę. Weź tą kostkę. Dobra. Lecimy do domu. Jeszcze od razu pewnie zbierzemy te bele. Ale nie no. Nie będziemy już tak przedłużać. Po prostu zostawimy na następny let's play. Kurczę, ta 60 nie chce mi przyspieszyć, halo. Jak tak, to musimy lecieć o tak do domu. O kurczę, słabo trochę.
Że akurat tak musimy. No ja bym szybciej popędził. Co jest? No co trąbisz na mnie? Jadę koło ciebie, a ty trąbisz. Jakbym po twoim pasie jechał. To jest wolna droga. No cóż. Poczekaj, spróbuję tak? No, nie da się. Dobra, zrobimy nielegalnie, no. Po prostu pojedziemy o tak. Patrzcie. Pędzę. Pędzę, kurde. Dobra. Jeszcze trochę. I teraz wsiadaj. Pędzisz. No, ty. No pędź. Co trąbisz? Ej, ten ruch drogowy w farmingu to jakaś masakra normalnie. Przecież oni w 19 nie było aż tak źle, no nie? A teraz w 22 to już przesada normalnie. Ja jadę po dobrym pasie, a oni normalnie trąbią na mnie, jak nie wiadomo co. Dobra. Zjeżdżamy z głównej. Oj, wreszcie wbiła się piątka. Dobra. Zaparkuję. Tutaj. Tu. No kurczę. I od razu przeskoczymy te baloty.
Okej, lecimy. Lecimy. W następnym let's playu pewnie będzie kopanie ziemniaków i takie tam. Więc lecimy. Właśnie nie ustąpiłem pierwszeństwa, ale to nic. To farming. Nie run. Wiecie co, pojedziemy tamtędy. Przez łąkę. Będzie szybciej. Dobra. Lecimy. Tylko gdzie ja to wyładuję? O, podłączyłem. Dobra. No i lecimy. Wiem, że na nagrywce pewnie to wygląda jak jakiś niebieski taki, ale to tak naprawdę taki jasny zielony. Taki bardzo jasny. Więc no. Live'ów jeszcze nie mogę robić, więc będę robił te let's playa, żeby jakoś wypełnić ten kanał, żeby nie było tak szaro-buro i ponuro. Dobra, za nudno trochę. Zrobimy tak. Ogień z rury, przód do góry. Ogień z rury, przód do góry. <laughs> Ja patrzcie, ja. Lecimy trzydziestką. Lecimy dębem. Lecimy, chłopie. Ja. Ale ładnie dęba staje. Dobra. Teraz tak. Puszczamy za chwilę, żeby puścił.
3, 2, 1. Uuu. Łośka to już by była złamana. W realu. Czekaj, czy jest ustawione na pozycję pracy? Dobra, niech jedzie. Dobra, niech jedzie szybciej. Dobra, teraz zbieramy. Ta przyczepa ma autoload, więc ułatwienie takie. Tylko kurczę, czy ta 30... Łopanie. Nie, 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 nie. Za szybko. Dobra, teraz bardziej w tą. O. Teraz szybko bierz ten balot. Wsadzaj. Powiem wam, to jest takie typowe polskie życie. Zbieramy kosteczki, zbieramy. To wam cięcie zrobię i zaraz po zbieraniu kostek. No i już cięcie zrobione, od razu przyjechałem na gospodarkę, żeby wam nie nudzić, żeby was nie zanudzać. Pozostało mi jeszcze 9 minut nagrywania, żeby wykorzystać. No to jeszcze tak wykorzystamy z parę minut. Czym się na pewno jeszcze zajmiemy? Tylko czym? Dobra. Ja tu a no tak, pryskanie. No to będzie ostatnia na dzisiaj rzecz i ja już kończę i no. Będzie na ten dzisiejszy live wszystko tak naprawdę.
Więc no. To lecimy po opryskiwacz, no i popryskamy jeden kawałek, no i skończymy z tym filmikiem, let's playem. Dobrze, że tu brama otwarta. Od razu tą nią pojadę. Dobra, a jeszcze włączony, włączony. Dobra, lecimy. Pogram trochę na tej kamerce. Przepraszam za te czarne paski, co tam widzicie, tu widzicie. Po prostu jakoś tak jest, że są i tyle. Ale pewnie wam to i tak nie przeszkadza. Fajna ta nuta. Podoba mi się. Opryskiwacz na 8 metrów bierze, więc szybko pójdzie. No kurczę, jeszcze samochód zatrzymał się. Dobra, rozkładamy podczas jazdy. Aj, za daleko pojechałem. Trochę tu. Czekaj. No, gdzieś o tu. Dobra. Na 3 przejazdy. Włączaj i jedziemy. Czemu to nie zabija tych chwastów? I to jest dziwne, ono nie zabija tych chwastów. No ale dobra, i tak popryskamy.
Może włącz jeszcze raz? Nie wiem. Ty, bo tekstura nie dosięga, to może obniż to. I włącz. O, dosięgnęło jednego chwasta. Dosięgnęło drugiego. Ono tak dosięga w dziwnych miejscach. Tak po prostu, dziwnie. Dosięga. Widzicie? Na przykład tego co nie łapie. Czasami łapie, czasami nie łapie. No ale dobra. Wiecie co? Skończę ten live na dzisiaj. Jeśli wam się podobał dzisiaj... Co ja gadam live? Filmik let's playowy. Jeśli wam się podobał film, zostaw łapkę w górę, hashtag nowa seria to przypnę serduszko i widzimy się w następnym. Na razie, cześć.